Demonzik. Demon zrobi coś w życiu oprócz streamowania? To mnie ciekawi persona Demonza, bo ja nigdy nie oglądam jego streamów. No, ma 280 godzin przestreamowanych. On nie streamuje nic wielkiego, bo żadnych dużych streamów nie robi, ale po prostu napierdala cały czas streama za streamem. Dużo czasu, spędza czas z dziewczyną. A, on ma dziewczynę. No tak, on ma jakąś dziewczynę chyba. Widziałem coś kiedyś na streamach. Okej, czy jego życie polega na... Na co? Na spędzaniu czasu z dziewczyną i w streamach. Zajebiście.
Dobra, to co, idziemy na samoloty? O kurwa, ty. Jeśli na pewno jeszcze trwa.
Uuu.
Ty.
Ja jestem ogromnym fanem Mai.
Ty, a myślisz, że tu za atrakcję też trzeba płacić?
Jest balkon. Widok za oknem jest taki. Jest kurwa ogródek i drzewa. Może zobaczymy. Mam nadzieję, że nikt nie rozpozna adresu po tym, że są drzewa. Jak ktoś rozpozna adres, to jest pojebany. Mam nadzieję, że nikt tego nie zrobi. No chyba, no nie? No nie, no chyba nikt nie... Łazienka też jest zrobiona na wymiar ładnie. No kuchnia też jest zrobiona idealnie na wymiar. Tu też ta szafa jest idealna na wymiar. Nie ma takich wolnych przestrzeni, nie trzeba było kupować nowych mebli. Jedyne co kupiłem to biurko i tą szafkę na buty. No i co? Także mi się podoba bardzo. Ile metrów kwadratowych? Nie wiem. Nie jest wielkości pokoju Lukiego. Jest mniejsza niż pokój Lukiego. Chociaż, no kurwa, może rywalizować. No łazienka. Jest kibel. To jest do wymiany. To jest do wymiany. Ten kosz będzie wyjebany. Jest brzydki. Już trzeba go wymienić na jakiś taki biały albo coś. Fajna łazienka, wanna z funkcją prysznica, bo jest to szkło, kibelek, umywaleczka, deski, znaczy deski, szafki. No tyle co. Pralka, bomba w bojlerze. No i tyle. Już pokazywałem, co mam w lodówce Esym. Coś chcecie? Umywalka nie za nisko? Nie. Czemu? Git. Normalnie. Także, no może fajnie, jakbym był 10 cm niżej.